Ej! Odychę? Jedna szansa. <laughs> Zepsuł korzeń, no. Czyli o kolejną dychę?
Nie, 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 nie!
<laughs> Gadanie.
Tam jest gruby, co mi to powie, dobra!
No.
Do wody go z góry, go z 3 metry i leży z kibidi połamany.
Skibidi. <laughs> Leży skibidi. Kurwa.
Leży jeden skibidi.
Opie.
Dobra, dawaj go bydle.
Jakie jest młode słowo roku?
Skibidi.
Skibidi?
Leży jeden skibidi.
Jak co?
Leży jeden skibidi.
Co to znaczy?
Nie wiem, jakie jest słowo roku, nie patrzyłem, ale moim zdaniem leży jeden skibidi.
A powiedz to powoli, bo nawet tego nie rozumiem.
Leży jeden skibidi.
Leży jeden skibidi.
Czyli jakbyś grał w GTA bojówkę i zabijasz kogoś, leży jeden skibidi.
A, czyli przeciwnika jak rozwalasz i leży.
No.
Leży jeden skibidi.
No.
<laughs> Ty dobre.
Czyli leży jeden skibidi, leży drugi skibidi.
Z kim? Aha, a to ja słyszałem, że jest Sigma skibidi.
Sigma skibidi?
A nie ma Sigmy?
Zobacz, jakie to by było fajne pole.
<laughs> A nie ma Sigmy skibidi?
Nie ma, ja tam nie słyszałem.
<laughs> Chłopie, ja wyjeżdżam tobą.
Ja jadę! Moment, ja jadę.
Nie ma czasu, chłopie. Ubieraj się, jedziemy.
Jedź już tam.
Jadę tobą na podjazdy. Ej! Nie chciał wyhamować, chłopie. Ciekawe, czy przejdzie tu.
Fajnie.
Na luzie. Dobra, wyłączam pilot i no po prostu jedzie. Jego będziemy używać tylko do wyciągania, jak będzie przydatny. Także proszę Państwa, witam w kolejnym odcinku z testowania tego bolida elektrycznego. Dzisiaj zaatakujemy dwa tereny. Tutaj na szybko sobie zaatakujemy i pojedziemy wasz ulubiony teren, czyli bagna.
O, już sobie ktoś to zrobił. Jeden wyjazd.
Kto tu miał czelność po prostu? No i co, wy wjedziesz i wyjedziesz?
Tu?
No?
Odychę?
A jesteśmy na zero, wiesz o tym.
No.
Odychę. Ja mówię, że nie wyjedziesz.
Ale mogę sobie skopać jak ktoś, bo...
Nie, po prostu tu wjeżdżasz, tam wyjeżdżasz, masz jedną szansę, odychę.
Dobra, niech stracę.
Dobra.
Się pójdę.
Jak szykuj dychę? Jesteś mi już winien dychę tak naprawdę. Ja myślę, że to się nie uda.
Także baterię żeśmy naładowali do pełna teraz, mamy full baterię, chłopie. Nie no, łatwa dycha, kurde. <laughs> Chłopie, nie doceniłem maszyny.
No.
Nie doceniłem.
Jeszcze naładowanej.
No, bo... A, mogę się...
Teraz to wjadę odychę.
Który ten pion?
Ten pion.
<laughs> O chłopie.
Oczywiście.
Co? Wyłączył się?
Ale mówię łatwo. Ten pion? Nie, nie ma szans. Braknie siły.
Na piona?
No.
No dawaj.
Mogę zjechać z niego.
Wjeżdżaj go, chłopie.
Ale to jeszcze wjadę.
Dawaj, gazu.
A, no powiem?
Ja pierdzielę, powiem, proszę państwa szczerze, że to jest zabawka dla dzieci. Mamy to, żeśmy bierzemy w offroad i jeszcze zaraz na bagna atakujemy tym. I to się nie połamało, nic się, chłopie, z tym nie stało jeszcze. Poczekaj, pokażę tu dla widza jeden uszczerbek, co się stało ostatnio. A żeśmy tego nie zauważyli. Jak w znak przywalił, tu jest lekko, lekko jest ten. No, znaczy to by się naprawiło. To by się naprawiło bez problemu. <laughs>
No właśnie.
No myślałem, że wychodzisz. O człowieku! Leży jeden Sigma, czy tam Skibidi.
Jeden skibidi.
Leży jeden Skibidi. <laughs> No chłopie, to jeszcze nie dachowało. Patrz, nie wypadło. Ja pierdzielę, wydachował elektrykiem. Jednak tego podjazdu nie zrobisz, chłopie. Co jest? Zepsułeś? Jest dobrze.
Widzowie, przygotowaliśmy dla Was kod rabatowy, który będzie działał do końca listopada. Kod rabatowy to jest OPA10, który działa do zamówień tylko powyżej 200 zł. Dzięki niemu macie darmową wysyłkę i brelok gratis. A na początku grudnia do jednego z zamówień doślemy hulajnogę elektryczną Kukirin G2 Pro, która leci 50 km na godzinę. Wpadajcie na sklep, a my lecimy dalej z filmem.
Wjeżdżasz tam i wyjeżdżasz tam.
Dobra.
Oddychę? Jedna szansa.
Aj, co, gościu?
Ej, wyłączył mi się.
Co?
Wyłączył mi się.
No ale to jest nie moja wina.
Nie no, jeszcze raz. Wyłączył mi się.
Czyli jesteśmy na zero, jeszcze jedną.
Nie, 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 jeszcze raz, ej.
Ej, ale zostaw ten korzeń.
Nie, no nie.
<laughs> Zepsuł korzeń, no. <laughs> Ej, no gościu, no to jest...
Dobra.
To była właśnie moja wygrana tutaj.
Łatwo dycha. Ostatnia szansa.
Ostatnia szansa, no dobra. Jest!
Ej, no wyłączył się! Się wyłącza!
Ale wygrałem.
Dobra, jeszcze raz, bo wyłącza się.
Ale co mnie to?
Nie no, gramy jeszcze raz, bo się wyłącza.
Czyli o kolejną dychę?
Nie, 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 nie.
Jak nie?
O, jeszcze jedno. Nie no, daj szansę, bo się wyłączył, no.
Wygrałem! Wyjdź, to wyjedziemy.
Nie no, jeszcze ostatnia szansa.
No dobra, ostatnia szansa, już nic nie będzie. Ale żeby ostatnia szansa była zaliczona,
No. A w drugą stronę.
dam ci ostatnią szansę tylko pod jednym warunkiem, chłopie. Że teraz przejdziesz z tej do końca i później z powrotem.
Dobra. W sumie łatwiej.
Dawaj!
Dawaj, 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 dawaj. Łatwo. Dobra, wjechał.
Nie!
Wyłączy się.
Nie!
<laughs>
No nie wiem, czy to zaliczyć, chłopie.
Wygrałem. No, wygrałem.
Dobra, gratulacje.
Co?
Wygrałeś.
Wiele łatwo.
Kurde!
Jeszcze przejadę te bagna największe.
No. <laughs> O, tam będzie, chłopie. Tam będzie ciekawie. Wywali się młody, czy nie?
Jak tu zjedziesz, tak.
Tak teraz?
No. Oddychaj.
Nie, nie, tu oddychę to się nie założę. Zostaw, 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 zostaw. Kurde, blisko było. To siedzenie to byśmy mogli przykręcić, gościu.
Na skręty. Ty no czekaj.
Dobra, jedź.
Jedź.
Ja mam jechać?
No dobra, to ja jadę.
A co, ten podjazd atakujesz?
Dobra, ciśniemy dalej. Zgasiłeś bolida?
Zgasiłem, zgasiłem.